Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak krok po kroku skonfigurować tunel VPN typu Client-to-Site z użyciem protokołu L2TP/IPsec do routera Vigor z systemem DrayOS 5. Główne założenia. Router w Warszawie jako serwer VPN ze stałym publicznym IP. Komputer jako klient VPN ze zmiennym publicznym IP. Urządzenia połączone tunelem VPN Client-to-Site z użyciem protokołu L2TP/IPsec. Konfiguracja serwera VPN. Przejdź do zakładki VPN General Setup IPsec. Włącz usługę IPsec. Pozostaw włączoną wersję IKV1 IKV2, gdyż L2TP IPsec wykorzystuje IKV1. Wpisz klucz współdzielony. Zastosuj zmiany. Przejdź do zakładki VPN General Setup L2TP. Włącz usługę L2TP. Zastosuj zmiany. Następnie przejdź do zakładki VPN Teleworker VPN, aby dodać nowy profil. Wpisz nazwę użytkownika. Włącz Teleworker VPN. Wpisz hasło. W sekcji General sprawdź, czy profil jest aktywny. Przejdź do sekcji Teleworker VPN. W polu Idle Timeout wpisz 0, jeśli router ma pozostawić połączenie pomimo braku ruchu. Jako akceptowalny protokół wybierz L2TP z polisą IPsec. Określ sieć LAN, z której będzie przypisywany adres IP. Zastosuj zmiany. W profilu VPN możesz włączyć przypisywanie statycznego adresu IP. Przejdź do zakładki VPN, VPN Connection Status Teleworkers VPN, aby sprawdzić status połączonych użytkowników zdalnych. Konfiguracja klienta VPN. DrayTek Smart VPN Client na Windows. Po zainstalowaniu i uruchomieniu klienta przejdź do sekcji Ustawienia. Włącz NAT Traversal dla IPsec. Dzięki temu ruch będzie enkapsulowany w UDP i tunel zadziała poprawnie, nawet jeśli po drodze jest translacja NAT. Zapisz zmiany. To ustawienie zmienia wpis w rejestrze Windows, dlatego wymagany jest restart komputera. Następnie przejdź do sekcji Profile. Dodaj nowy profil. Wpisz nazwę profilu.
Wybierz protokół VPN, wpisz adres IP serwera VPN, wpisz nazwę użytkownika, wpisz hasło, włącz opcję Zapamiętaj moje poświadczenia, jeśli nie chcesz za każdym razem wpisywać hasła. Wyłącz opcję Zawsze pytaj o poświadczenia, jeśli nie chcesz za każdym razem potwierdzać logowania. W opcjach zaawansowanych wpisz współdzielony klucz IPsec. W sekcji Połączenie wybierz utworzony profil i kliknij Połącz. Tunel został pomyślnie zestawiony. Smart VPN Client domyślnie nie kieruje całego ruchu przez tunel VPN. Jeśli chcesz, aby zarówno ruch do sieci zdalnej, jak i do internetu przechodził przez VPN, edytuj profil. W opcjach zaawansowanych włącz Kieruj cały ruch przez VPN. Wbudowany klient VPN systemu Windows. W rejestrze systemu Windows włącz NAT Traversal dla IPsec. Przejdź do HKey Local Machine, System, Current Control Set, Services, Policy Agent. Znajdź, dodaj jeśli nie istnieje, Assume UDP Encapsulation Context on Send Rule i ustaw wartość 2. Dzięki temu ruch będzie enkapsulowany w UDP i tunel zadziała poprawnie, nawet jeśli po drodze jest translacja NAT. Po wprowadzeniu zmian wymagany jest restart komputera. W ustawieniach sieci internet przejdź do VPN. Dodaj sieć VPN. Wpisz nazwę połączenia. Wpisz adres IP serwera VPN. Wybierz typ sieci. Wpisz klucz współdzielony. Wpisz nazwę użytkownika. Wpisz hasło. Zapisz. Kliknij Połącz. Tunel został pomyślnie zestawiony. Wbudowany klient VPN systemu Windows domyślnie kieruje cały ruch przez tunel VPN. Jeśli chcesz, aby przez VPN przechodził tylko ruch do sieci zdalnej, edytuj profil. W zaawansowanych właściwościach wyłącz Użyj domyślnej bramy w sieci zdalnej. Dziękuję Ci za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmików.